W Psalmie czterdziestym trzecim mamy taką oto prośbę do Boga. Wybaw mnie od ludzi fałszywych i niegodziwych. To często jest rzeczywistość życia chrześcijańskiego. Oczywiście cierpienia czy zmartwienia, które na nas spadają, nie dotyczą tylko zła od ludzi, tylko ludzi fałszywych czy niegodziwych, ale mogą także dotyczyć chorób, niepowodzeń jakichś materialnych, kłopotów rodzinnych, kłopotów związanych z ojczyzną i tak dalej, i tak dalej. Mamy na bieżąco bardzo dużo różnych czynników, które mogą powodować nasze, powiedzmy to, niezadowolenie, dyskomfort czy nawet cierpienie. Ale gdybyśmy skoncentrowali się na teraźniejszości, gdybyśmy tylko analizowali te niekorzystne dla nas czynniki, nasz nastrój byłby bardzo zły. Nasze spojrzenie na przyszłość byłoby pesymistyczne. Nasza chęć do życia, do działania byłaby bardzo ograniczona, jeśli nie w ogóle bylibyśmy jej pozbawieni. Dlatego chrześcijanin, ale i każdy człowiek potrzebuje czegoś takiego jak optymizm, jak patrzenie z nadzieją w przyszłość, jak przekonanie, że będzie lepiej. I teraz pytanie do nas wierzących. Na jakiej podstawie my mamy być optymistami? Dlaczego mamy spodziewać się happy endu naszych cierpień, naszych zmartwień, niepowodzeń bieżących? To jest kluczowe pytanie, byśmy nie poddawali się rezygnacji, bo kiedy koncentrujemy się na doczesności, to dopadają nas wątpliwości w rodzaju, tu znowu cytuję psalmistę. Dlaczego mnie odrzuciłeś? Dlaczego mam chodzić smutny, gdy nieprzyjaciel mnie dręczy? Patrząc na teraźniejszość, bardzo łatwo nam przyjąć taką perspektywę, takie wątpliwości i taki nastrój naszej duszy. Jednakże psalmista ma ciągle nadzieję, dlatego prosi Boga: ześlij światło i prawdę swoją, niech mnie prowadzą, niech mnie wprowadzą na górę Twą świętą i do przybytków Twoich. Wtedy przystąpię do ołtarza Bożego, do Boga wesela i radości mojej i będę Cię wysławiał na cytrze, Boże, Boże mój. A następnie zwraca się do siebie. Czemu rozpaczasz, duszo moja, i czemu drżysz we mnie? Ufaj Bogu, gdyż jeszcze sławić Go będę. On jest zbawieniem moim i Bogiem moim. Optymizm, czyli nadzieja na przyszłość, na dobre zakończenie problemów, w jakich obecnie się znajdujemy, dla chrześcijanina ma zakotwiczenie zarówno w przeszłości, jak i w przyszłości. Mówimy: Bóg zbawienia mego. To już się dokonało. Bóg nas zbawił.
Zsyłając Jezusa, zapłacił doskonale pełną karę za grzechy całego świata. A my, kiedy odkryliśmy swój stan i to, co Bóg dla nas zrobił w Jezusie i skorzystaliśmy z tego, jesteśmy już tego beneficjentami. Bóg jest naszym Zbawicielem, czyli zbawienie już jest naszym udziałem. To jest jak gdyby nasze bezpieczeństwo, nasz dom w niebie, jak to Jezus określił. Już macie dom w niebie. Coś stało się w waszym życiu w przeszłości, że już czeka na was dom w niebie, czyli nasz optymizm jest zakotwiczony w przeszłości, bo coś Bóg zrobił dla nas i to już jest nasze, to już stało się naszą rzeczywistością, naszym udziałem. Mówiąc innym językiem, jesteśmy już przemienieni, mamy nową naturę dzięki Bogu. Nasza pozycja jest już w niebie. Biblia nazywa nas świętymi, czyli w, w oczach Boga jesteśmy bez winy, ponieważ cała nasza wina została zmyta krwią Chrystusa. Ale nie jesteśmy jeszcze w niebie, jesteśmy dalej tu na ziemi i dalej doświadczamy, czyli jesteśmy otwarci na zranienia, na różne przykrości, cierpienia i tak dalej. Dlatego samo to, że już mamy tą nową naturę, już mamy mieszkanie w niebie, gdyby jeszcze nie było tego zakotwiczenia w przyszłości, gdybyśmy nie wiedzieli, jak to i mniej więcej kiedy ma się skończyć, w jakiej perspektywie czasowej, to mogłoby nie wystarczyć. Ta sama radość z pozycji w Bogu mogłaby nam nie wystarczyć do tego, żeby stawić czoło tym wszystkim złym okolicznościom, które na nas spadają. Dlatego Bóg też jasno daje nam nadzieję na przyszłość. Przejdźmy do Nowego Testamentu. Oto list do Hebrajczyków, rozdział dziesiąty. Albowiem wytrwałości wam potrzeba, abyście, gdy wypełnicie wolę Bożą, dostąpili tego, co obiecał. Bo jeszcze tylko mała chwila, a przyjdzie ten, który ma przyjść i nie będzie zwlekał. Bo jeszcze tylko mała chwila. Tu ewidentnie mamy pokazaną perspektywę czasową, perspektywę czasową na przyszłość, że to, co się dzieje tu i teraz, to nie jest stan wieczny. Ta rzeczywistość, choćby nie wiem jak potężnie i trwale wyglądała, jest tylko przejściowa. A za małą chwilę przyjdzie ten, który obiecał, a ze swoim przyjściem nie będzie zwlekał. Apostoł Piotr w pierwszym liście swoim tak wiąże przeszłość i przyszłość w optymizmie wierzącego. Pierwszy rozdział, werset szósty, pierwszy Piotra. Weselcie się z tego, mimo że teraz, na krótko, gdy trzeba, zasmuceni bywacie różnorodnymi doświadczeniami.
Warto podkreślić znowu ten aspekt czasowy. Weselcie się z tego, mimo że teraz na krótko, na krótko. Tam w Hebrajczyków czytaliśmy mała chwila, tu na krótko. Taka jest Boża perspektywa na okoliczności dnia teraźniejszego, w jakich się znajdujemy. Mimo że teraz na krótko i później, gdy trzeba, gdy rzeczywiście Bóg widzi w tym sens, czyli żadne z tych cierpień, które na nas spada, nie jest pozbawione znaczenia. Że teraz na krótko, gdy trzeba, zasmuceni bywacie różnorodnymi doświadczeniami. Wcześniej apostoł Piotr mówi o naszym zbawieniu i w ten sposób nasz optymizm wiąże z przeszłością. Weselcie się z tego, weselcie się z tego, że jesteście zbawieni, że macie Ojca w niebie, że macie tam mieszkanie, że Jezus tam na nas czeka. Weselcie się z tego, mimo że w teraźniejszości, w tym życiu tu i teraz, na krótko, gdy trzeba, zasmuceni bywacie różnorodnymi doświadczeniami, a żeby wypróbowana wiara wasza okazała się cenniejsza niż znikome złoto w ogniu wypróbowane, ku chwale i czci i sławie, gdy się objawi Jezus Chrystus. Znowu mamy odniesienie do przyszłości. Nasza nadzieja, nasz optymizm związany jest z tym, że czekamy. Czekamy na objawienie się Jezusa Chrystusa, na Jego przyjście w chwale. Ku chwale i czci i sławie, gdy się objawi Jezus Chrystus.